Tam, tam, tam. Witamy w kolejnym odcinku. Dzisiaj przyszła do nas paka. Paka od firmy Sadzonki Kraków. Zamówili my, zaraz wam pokażemy co. Witamy was swoją drogą z naszej cudownej, pięknej, nieukończonej kotłowni. Kaj się nocują nasze jakkolwiek schodzące roślinki. Jedne lepiej, jedne gorzej, ale nie ten temat. Mamy zarąbisty stół ze studzienki do nawodnień, który przyjdzie zabudowano na wiosnę, o ile zdążymy. Także nie przedłużymy, otwieramy paka, pokażemy wam, co my kupili. Tam, tam, tam. Otwieramy na żywo, nie widzieli my ją prędzej. Nie wiemy, jak to wygląda w środku, co tam, znaczy co tam jest, to wiemy, ale nie wiem, jak wygląda.
Coś tu się wysypało.
Patrząc na to, jak kurier to pakował do paczkomatu, to tu idzie się spodziewać wszystkiego. No ale co, spróbujemy to jakoś delikatnie wydobyć.
Jak to jest tu przymocowane?
Spróbujemy to jakoś wydobyć.
A, widzisz.
Ktoś tu widzę dobrze pokombinował nad zabezpieczeniem przesyłki. Nie ma co bawić się z tym nie bawili. Może by my se tacka wzięli, nie?
Podkładka, no.
Wyciągnij tam tacka jakoś. Tu widzicie, jest przez karton, jest fajnie przewiązane taśmą. Tu, aż na drugą stronę. Także kurde, no, ktoś się postarał.
Nie wpadłoby na to, no.
Ktoś się postarał. No i my teraz się zabieramy na wydobycie tego z kartonika, z pudełka. Mam nadzieję, że już wiecie, co to jest. Zresztą na pewno wiecie, bo po opisie z filmiku. Na pewno wiecie.
No, połamane na razie nie widać, żeby były.
Wydobywamy nasze cuda. Teraz jak się dostać do tych zaklejonych?
Nożem. I to rytmi.
No i tam ci to chyba nie puści. Tu jeszcze wyżej przetnij. Wyżej.
Tu też jeszcze jest, patrz. Co wyżej?
Ciach. Jedno mamy wolne. Drugie mamy wolne i już się nam woreczek rozryło, tak żeby będziemy mogli dalej wyciągać. O. Ciach.
Tak troszkę ciężko jedną ręką, a nie chce mi się go na głowę zakładać.
Chodź do mamy. Chodź do mamy.
Cicho, zbliżenie. Nie wyglądają źle.
No nie.
Nie jest źle. Widzicie, sadzonki są dość świeżo ukorzenione. O, pięknie, że wam pokazał, pięknie.
Całkiem fajne.
Korzenie są konkretne. No, ostrość, ostrość tu.
Patrząc na to, że był chłodny marzec, to są dosyć fajne.
Korzenie są dość konkretne, liście są fajne, wybarwione. No, patrz, zaś nie idzie ostrości widzieć. O. Widać, że roślinki są w fajnym stanie. Tu jak wejrzeć do środka, wszystko soczyście zieloniutki. Nie, no firma Konkret. Pierwszy raz my od nich brali. Swoją drogą. No i no wiecie jak to jest.
O!
Pierwszy raz się od kogoś bierę, jeszcze przez internet. Ładnie, ładnie to wygląda. No to jest tam jakiś nutka takich wątpliwości, co z tego wyjdzie, ale tu jak najbardziej polecamy na ten moment, na podstawie tego, jak to wygląda i jak było zapakowane. Nawet dołączałem paszport roślin z nazwą i odmianą. Oj, sorry. Poziomka Regina. Tak jak widać na obrazku. No i co? Wypakujemy to wszystko i widzimy się za chwilę.
Założyć może do innego gniazda.
O. Tak się prezentują wszystkie sadzonki wyciągnięte z pudełka. Tak to wygląda, mamy ich 20 sztuk. Czekamy na lepszą pogodę, bo na razie jeszcze jest zima. Mamy dzisiaj kiedy? 23 marca.
Mhm.
23 marca dzisiaj mamy. Na razie... Co?
Aktualnie 3 stopnie.
No, aktualnie 3 stopnie na dworze. Dzisiaj niby ma być w plusie, ale jeszcze przez następne tam kiedyś dni ma być do -2, także jeszcze zima. Ciepło ma być względnie od soboty, tam od 10 stopni do góry.
W poniedziałek za zimno.
I będziemy widzieli, jak się to potem potoczy. Także sadzonki na razie przyjdą do doniczek, poukładane na tej tacce i będą się łapać słoneczko we szklarni.
Taki oto mamy efekt. Poziomki posadzone do doniczek. Jak widzicie, ładne, zieloniutki. Naprawdę mi się podobają. W fajnym stanie tam, nie wiem, czy tam było widać. Ja, było widać chyba na filmiku, jak korzenie były fajnie rozwinięte. Tu też na listkach. Żadnych chorób, żadnych przebarwień, nic takiego nie widziałem. Także naprawdę. Nie, ta kamerka jest zła. Ta. Naprawdę fajnie się prezentują. Teraz jedynie co to bierzemy giskana. Konkretnie podlewamy, żeby się fajnie napiły. Ej, no nie, to jest ta dziurawa tacka. Ha, ale umfal, patrzcie to. Dobra, podmienimy tacka i będziemy działali. Na ten moment tyle, widzimy się przy sadzeniu najprawdopodobniej, albo w każdym razie w następnej części tego odcinka. Kolejna część poczynań z poziomkami. Mamy ich tu przygotowane. Środa, 31 marca. Chcemy ich zasadzić. Fajnie wyglądają. Fajnie rozkrzewione. Czyszczymy pole. Wyrywamy jakieś tam chwaściorki, stare poziomki, które jakieś tam zostały, które coś próbują ruszać, ale nie rosną zbytnio. Czyszczymy miejsce. Posadzimy tu poziomki nowe. Prawdopodobnie domy ich jeszcze pod włóknina, bo mają być przymrozki i troszkę się oni obawią. Ale myślę, że sobie spokojnie tu przetrwają. Jak widzicie, poziomki z zeszłego roku niby były dość fajnie ukorzenione, a zaś źle pokazuję. Korzenie niby dość fajne, te karpy były dość, dość znaczne. No i dopadły jakieś choroby, potem chroboki i widzicie, co się stało. Szło to pryskać jakimiś środkami, ale stwierdziliśmy, że to nie ma sensu, bo nie o to w tym chodzi.
W tym roku też raczej nie będzie Nie pryskać, bo jest z przeznaczeniem do małych dzieci.
I tu widzicie, Gosia tu właśnie godo, podejrzewam, że nie będzie słychać, bo jest szerokokątny mikrofon, że też będziemy się starali nie pryskać, bo żeby my mogli naszemu bobasowi też dać pomaszkecić. Przez to sadzimy te poziomki takie, jakie sadzimy.
O!
Przypomnę jeszcze raz, poziomki sadzone wyżej troszkę daj, wyżej, o, poziomki sadzone z...
Kwiatuszek będzie za chwilę.
Czekaj, zrobimy zbliżenie. Poziomki sadzone i kupione od firmy Sadzonki Kraków. Pozdrawiamy. Jeszcze raz czekaj, bo nie ma ostrości złapać tutaj. Tu już widzicie, albo i nie widzicie, bo słabo ostrość jest do chycenia. Tu już się nam coś zawiązuje.
Kwiatuszek będzie.
Będzie kwiacioch, także musimy to za wszelką cenę teraz chronić.
Korzenie też bardzo ładne.
Musimy to za wszelką cenę chronić,
Fajne, prawie cało
żeby nam nie zmarznął.
doniczka wypełniona korzeniami.
Także sadzonki, jak widzicie, są konkret.
Jedynie góra jeszcze jest luźna, no ale wiadomo, zapachik musi być. O, jakie przerośnięte.
Tu widzicie z doniczki.
Super.
Tak jak producent pisał, sadzonki te wysiewali kiedy? W listopadzie?
Nie wiem, kiedy wysiewali. Jedynie tam pan mi napisał, że z uwagi na chłodny marzec one nie są jeszcze, nie wyglądały jeszcze w chwili dostawy tak jak na zdjęciach aukcyjnych, także z tym się też trzeba liczyć, bo wiadomo, każdy rok jest inny.
Tak jak na zdjęciach. Jak widzicie, poziomki już mamy, tyle Gosia zasuwo i sadzi. Prosto za mną, jak to co wyplewia, wyczyszcza dołki. Jedynie co, poziomki zasilimy w najbliższym czasie jeszcze. Podsypiemy delikatnie Jarą Hydrokompleks, nawozem wieloskładnikowym, bezchlorkowym. Bo tu ta ziemia, co po zeszłym roku jest troszkę może być działowo. Przy formowaniu tych kopców był zastosowany, co my tu dawali? Kompost i popiół drzewny, nie? Była tu dawano też ziemia torfowo ze zestawu naszego do użyźnienia troszkę. Także ta ziemia tu się dość fajnie prezentuje, jest dość luźno, tako próchniczo fajno. Jedynie no troszkę by ją trzeba było zasilić, bo wiadomo, przez ten czas eksploatacji, przez te roślinki też tu troszkę wyciągnęły. No i nie wiem, czy to będzie ostatni albo przedostatni rok tych poziomek w tym miejscu. Będziemy ich prawdopodobnie przesadzać, bo to już jest chyba trzeci rok. Liczmy drugi rok, bo tych poziomki w zeszłym roku były tak słabe, że nie liczę tego roku. 2 lata już tu poziomki były.
Ale coś też zjadły, nie?
Coś z ziemi wyciągły.
Także prawdopodobnie będziemy na przyszły rok przesadzać, ale to jeszcze jest daleko, a daleko przyszłość. Także co, sadzimy do końca. Jak na ten moment, aż do sadzenia, do tego, jaką mamy opinię o tych sadzonkach i o sklepie, polecamy, śmiało polecamy sklep Sadzonki Kraków. Są oni na Allegro, wkleja link w opisie do aukcji. Mam nadzieję, że jeszcze jest, że to już się nie przedawniło te ogłoszenie, że jeszcze sadzonki tych poziomek mają.
Głównie rośliny jagodowe, nie? Mają truskawki, mają poziomki.
I głównie jagodowe Gosia godo.
Widziała tam też chyba, na pewno jest truskawka ananasowo. To jest w ogóle hit do mnie, bo miałam okazję próbować, nie mieliśmy tego tu u nas, ale miałam okazję próbować, sam owoc jest super. Jest biało z czerwonymi nasionkami, więc wygląda to super i smakuje też zarąbiście.
Także jeszcze raz polecamy sklep Sadzonki Kraków. Mam nadzieję, że sadzonki się spiszą, że wyrosną z nich ładne krzoczki. Sklep obiecywał, że w tym roku wydadzą owoce. Jak widać, no pączki już są, kwiaciuchy będą. Także no jest taka szansa. Zostało nam do posadzenia 4 sztuki. Także zasuwamy, żeby zdążyć przed cimokiem, bo już te dwie idą, czyli noc z cimokiem już idą. Cisnymy ostro. Na ten moment kończymy z odcinkiem o poziomkach. Klikajcie w link, sprawdzajcie, czy jeszcze poziomki są dostępne. Kupować. Kupować, sprawdzać u siebie, jak wyrosną, jaki dają plon, jaki dają owoc. Sami też to będziemy w tym roku sprawdzać. Myślę, że się nie zawiedemy.
Ma to jak mieć swoje.
I polecamy swoje rośliny, całkiem inne niż sklepowe. Także miejcie się. Widzimy się w następnych odcinkach. Na razie. Gosia wam jeszcze pomacho.
Zmazaną ręką.
Zmazaną ręką, ściapraną. Widać, że się dziołcha roboty nie boi. I o to się rozchodzi. Także już nie przedłużać. Na razie, trzimta się.